Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Wymiana wału napędowego skrzyni rozdzielczej i dławnic napędu lewego koła Renault Duster. Uszczelki olejowe wymieniamy w przypadku wykrycia przez nie wycieku oleju ze skrzyni biegów. Pracę należy przeprowadzać na malowniczym rowie lub estakadzie. Spuść olej ze skrzyni biegów, patrz sprawdzanie poziomu i uzupełnianie oleju w skrzyni biegów. Wymiana uszczelki olejowej wału napędowego skrzyni rozdzielczej. Zdemontuj prawe koło napędowe, patrz demontaż przedniego koła napędowego. Zdemontuj skrzynię rozdzielcza, patrz demontaż skrzyni rozdzielczej. Za pomocą śrubokręta podważ uszczelkę olejowa wału napędowego skrzyni rozdzielczej, pokazana na zdemontowanej skrzyni rozdzielczej. Dla przejrzystości i wyjmij ja ze skrzyni korbowej sprzęgła. Nałożyć cienka warstwę oleju przekładniowego na krawec robocza nowej uszczelki olejowej. Używając uchwytu o odpowiednim rozmiarze, wciśnij uszczelkę olejowa w gniazdo obudowy sprzęgła. Wymiana uszczelki olejowej lewego koła napędowego. Podważyć uszczelkę olejowa lewego koła napędowego śrubokrętem i wyjąć ja ze skrzyni biegów. Nałożyć cienka warstwę oleju przekładniowego na krawec robocza nowej uszczelki olejowej. Używając uchwytu o odpowiednim rozmiarze, wciśnij uszczelkę olejowa w gniazdo skrzyni biegów. Dalszy montaż odbywa się w odwrotnej kolejności. Napełnić skrzynię biegów olejem. Konieczność wykonania tej czynności określa się po sprawdzeniu stanu technicznego skrzyni biegów. Uwaga, kolejność pokazano na przykładzie uszczelki olejowej lewej skrzyni biegów samochodu z manualna skrzynia biegów. Uszczelkę olejowa prawej skrzyni biegów wymienia się w ten sam sposób. Podczas pracy przy pojeździe z automatyczna skrzynia biegów należy pamiętać, że do napełniania należy używać wyłącznie specjalnego płynu do automatycznych skrzyń biegów. Pracę wykonuje się w następującej kolejności. Pierwsze, przygotować samochód do konserwacji i naprawy. dwa. Wymontować lewy przedni układ napędowy. Trzecie, podważyć uszczelkę olejowa dużym płaskim śrubokrętem lub łopatka montażowa i wyjąć ja ze skrzyni biegów. cztery. Napełnić krawec robocza nowej uszczelki olejowej olejem przekładniowym lub olejem do automatycznej skrzyni biegów i docisnąć trzpieniem o odpowiedniej średnicy. Ważne nie wciskać zbyt mocno.
Dławik należy wciskać stopniowo, unikając niewspółosiowości. Piąte. Zamontuj części w odwrotnej kolejności. Dołącz oleju przekładniowego lub oleju do automatycznej skrzyni biegów do skrzyni biegów. Instrukcja obsługi i naprawy Renault Duster. Wymiana uszczelki olejowej prawej skrzyni biegów Duster. Wymiana uszczelki olejowej prawej skrzyni biegów Renault Logan. Wymiana uszczelki olejowej prawej skrzyni biegów Renault Logan, Sandero, Lada Largus. Lekcja wideo N dwa Renault Duster. Wymiana uszczelek olejowych wału napędowego skrzyni rozdzielczej i napędu lewego koła manualnej skrzyni biegów. Zobacz też, uszczelka olejowa tylnego wału korbowego Fiat Ducato dwieście pięćdziesiąt. Uszczelki olejowe wymieniamy po wykryciu przez nie wycieku oleju ze skrzyni biegów. Pracę należy wykonywać na rowie widokowym lub estakadzie. Spuść olej ze skrzyni biegów, patrz sprawdzanie poziomu i uzupełnianie oleju w skrzyni biegów. Wymiana uszczelki olejowej wału napędowego skrzyni rozdzielczej. Zdemontuj prawe koło napędowe, patrz demontaż przedniego koła napędowego. Zdemontuj skrzynię rozdzielcza, patrz demontaż skrzyni rozdzielczej. Za pomocą śrubokręta podważ uszczelkę olejowa wału napędowego skrzyni rozdzielczej, pokazana na zdemontowanej skrzyni rozdzielczej. Dla przejrzystości i wyjmij ja ze skrzyni korbowej sprzęgła. Nałożyć cienka warstwę oleju przekładniowego na krawec robocza nowej uszczelki olejowej. Używając uchwytu o odpowiednim rozmiarze, wciśnij uszczelkę olejowa w gniazdo obudowy sprzęgła. Wymiana uszczelki olejowej lewego koła napędowego. Zdemontuj lewe koło napędowe, patrz demontaż przednich koł napędowych. Podważyć uszczelkę olejowa lewego koła napędowego śrubokrętem i wyjąć ja ze skrzyni biegów. Nałożyć cienka warstwę oleju przekładniowego na krawec robocza nowej uszczelki olejowej. Używając uchwytu o odpowiednim rozmiarze, wciśnij uszczelkę olejowa w gniazdo skrzyni biegów. Dalszy montaż odbywa się w odwrotnej kolejności. Napełnić skrzynię biegów olejem. Kategorie produktów, które mogą Cię zainteresować na podstawie artykułu Renault Duster. Wymiana uszczelnień olejowych wału napędowego skrzyni rozdzielczej i skrzyni biegów napędu na lewe koło Renault Duster cztery cztery. Wymiana uszczelki olejowej napędu lewego koła. Zależy to od tego, dokąd płynie. Na wale napędowym jest ich pięć. Dwie uszczelki olejowe, jedna na skrzyni rozdzielczej, jedna w skrzyni biegów, naprzeciwko, jedna na wale napędowym, wyjście do kardana. Dwie, wewnętrzna i zewnętrzną, po stronie skrzyni biegów przegubu kulowego. Sądząc po zdjęciach, zdjęciach, teoretycznie nadal można prowadzić olej ze skrzyni biegów do skrzyni rozdzielczej na wale przelotowym.
Po stronie wejścia skrzyni rozdzielczej do skrzyni biegów nie ma wewnętrznego uszczelnienia olejowego zgodnie ze schematami lub gdy oba uszczelnienia olejowe wału kardana S A zużyte, ale w tym miejscu łatwiej jest wyciekać olej na styku skrzyni biegów i skrzyni rozdzielczej z zewnątrz. Dodano o dwudziestej trzeciej trzydzieści dziewięć, poprzednio opublikowano o dwudziestej trzeciej dwadzieścia sześć, zrobiłem dzisiaj to, dwa sam w garażu. Znalazłem wyciek oleju w dolnej części skrzyni rozdzielczej. Postanowiłem przeczytać temat, a tam jest tyle liter, o ile mogę sobie wyobrazić konstrukcję skrzyni rozdzielczej, cały olej stamtąd. Nigdy nie wycięknie, a to, co zostało, wystarczy do nasmarowania momentu tarcia przekładni stożkowej. A jaki jest rodzaj łożyska, zamknięte czy otwarte? Online, W A S, zero pięć sep dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, godzina dwudziesta czterdzieści jeden, adres, Inozemcewo, obwód Stawropol. Samochód, Renault Duster dwa kropka zero cztery cztery G B O online, W A S, osiemnaście janw. dwa tysiące osiemnasty rok, godzina dwunasta zero sześć P M. Adres, Sankt Petersburg. Samochód, Renault Duster. Uszczelki olejowe nie S A objęte ograniczona gwarancja, zgodnie z lista, taka jak materiały eksploatacyjne, zawieszenia, akumulator i tak dalej. Stat trójletnia gwarancja, cztery lub pięć lat, jeśli kupisz oficjalne przedłużenie gwarancji. W przypadku zastąpienia gwarancji robocizna i częściami S A one zwykle określone w zamówieniu, akcie zakupu, sytuacja może się różnić. W zależności od sprzedawcy. Jeśli jest sucho w środku, na skrzyżowaniu, nie zmienia, chyba że fabryka tak powie i ponieważ prawidłowe uszczelki olejowe masowo przeciekają. Przepełnienie w skrzyni rozdzielczej i niedopełnienie w skrzyni biegów, najwyraźniej dlatego, że komunikują się przez wał przelotowy z prawokorbowe. Nawiasem mówiąc, taka różnica poziomów na U A Z, kozie, jest uważana za normę, jest formowalna sama w sobie. Przeczytaj także, wymiana uszczelki olejowej tylnej skrzyni biegów Toyoty. Wszystko próbowałem wyleczyć plamy na skrzyżowaniu, dwa razy wymieniłem środkowe uszczelki olejowe, za drugim razem również prawe w pakiecie uszczelka rozdzielacza, a wszystko też przecieka. I całe to szczęście przy przebiegu sześciuset do tysiąca trzystu kilometrów. Auto jest w serwisie jeden i pięć dziesiątych tygodnia i potrwa jeszcze co najmniej dwa mniej więcej.